Ale gdy ceny już spadną, trochę bardziej, bo na pewno tak będzie, jak to zawsze z Pixelami bywa, i gdy przetestuję już tę dziewiątkę oraz 9 Pro, samemu rozważę, powtarzam, rozważę, czyli nic pewnego, 9 albo 9 Pro na day. Ja i tak. Ajajajajaj, czyli co? Czyli mamy kurczę kłopot. I żeby nie było, tak jak powiedziałem wtedy, tak dalej podtrzymuję swoje zdanie, że Pixela 9 i 9 Pro rozpatruję jako swoje nowe daily. Tyle, że po miesiącu spędzonym z jednym i drugim wiem, że nic nie wiem, bo cała seria dziewiąta w tym roku to dwie strony ciastka. A każdy, kto kupuje ciastko, chciałby wiedzieć, czy jest ono satysfakcjonująco dobre. Zaraz rzygam się od cukru. Bardzo dobre. Wszystkie tegoroczne Piksele serii 9 są dosłownie bliźniaczymi konstrukcjami, które wyróżnia tylko jeden aspekt. Podstawowa dziewiątka ma matową ramę i błyszczące plecki. Prosiaki na odwrót. Jeżeli mam wskazać to najlepsze dla mnie rozwiązanie, to jest to ta tańsza opcja. Chwyt matowej aluminiowej ramy jest zarówno pewniejszy, jak i przyjemniejszy w odczuciu. Czy można było zrobić jedno i drugie? Oczywiście, bo Pixel Fold właśnie taki jest, ale to temat na inny odcinek. Istotniejsze jest to, że rok temu Pixela 8 wziąłem na daily, bo był zgrabnym, dziarskim, dość lekkim i dobrze wyprofilowanym smartfonem. Niemal ideał. Pixel 9 i 9 Pro, o ile są mniejszymi wersjami, tak nie są już to telefony ani małe, ani lekkie, ani kompaktowe, bo ekrany urosły i są dla obu takie same. Choć ten z wersji Pro jest jeszcze jaśniejszy, to jedyna różnica, bo nawet przegenialny ultrasoniczny czytnik linii papilarnych jest ten sam, ale nie jest on mały. 6,3 cala, co wraz z niemałymi ramkami tworzy, no właśnie, smartfona takiego ani małego, ani dużego, ani pośrodku, ani w sam raz. To, co jednak mnie cieszy, to to, że po przesiadce z teoretycznie najlepszej wersji Pro XL na 9 i 9 Pro nie czułem, bym dostał cokolwiek okrojonego. Te same bardzo dobre, ciepłe w brzmieniu głośniki stereo, legendarne wręcz haptyczne wibracje, może nawet rzekłbym, że lepsze, bo o ile silniczek wydaje się tej samej mocy, tak z racji mniejszej kubatury urządzenia te jakoś lepiej rezonują po całej powierzchni. Albo tak sobie tylko wmawiam. A propos de facto, mniejsza kubatura to też mniejsza powierzchnia do odprowadzania ciepła, a to do tego miałem szczególne obawy. Na szczęście niepotrzebnie. Podczas notorycznego użytkowania nie odczułem, by Tensor G4, ten sam dla całej trójki, wykazywał jakiekolwiek niepokojące zachowanie w swojej termice. Być może był co najwyżej delikatnie cieplejszy, ale nic więcej. Do tego mimo, że nie króluje on w benchmarkach, a wspiera go w cudzysłowie tylko UFS 3.1, nie można powiedzieć, że pracuje on wolno. Ba, Galaxy S24 rzeczywiście ma lepsze komponenty, ale optymalizacja czystego Antka, Google zobligował się do 7 lat aktualizacji względem swojego procka, jest na dużo wyższym poziomie w kontekście płynności pracy I trochę baterii. Ku mojemu zdziwieniu, każdy z pikseli trzyma ziarno w ziarno tak samo. Dobrze, ale nie najlepiej, nie najgorzej. Na jednym ładowaniu na samym LTE przez półtorej doby 4,5-5 godzin SOT, a puentą tożsamości tych baterii jest to. Benchmark PCMark z niemalże bliźniaczymi wynikami, jak i również i to. Powtarzalne czasy ładowania oraz to, płynnie przechodząc, zestawy aparatów, gdzie jednostka aparatu głównego, jak i ultraszerokokątnego są niezmiennym filarem całej serii dziewiątej, a to, co wersję Pro wyróżnia, to dodatkowy aparat peryskopowy pięciokrotny oraz nieco lepszy od selfie. I to są aparaty, które w zasadzie już omawiałem w przypadku 9 Pro XL, natomiast w międzyczasie ten model zajął drugie miejsce w rankingu DxOMark. I tutaj mam pewien dysonans, bo z jednej strony zdaję sobie sprawę, jakie ma mniemanie ten ranking, że jest opłacany i tym podobne. Z drugiej strony, co do zasady, moje obserwacje na temat aparatów w telefonach, wielu chińskich, które nie są dostępne na naszym rynku, rzeczywiście powielały się z tą całą kolejnością mniej więcej w tym rankingu, ale no nie tutaj. Ja, bo ja siedzę przed kamerą, mogę powiedzieć, że nie jestem fanem tego aparatu i jasne, rok temu mówiłem w przypadku Pixela 8, że bardzo lubię jego aparaty, są fantastyczne i jak najbardziej podtrzymuję swoje zdanie, ale wraz z rozwojem konkurencji oraz trochę zmianą tożsamości aparatów Pixeli, nie powiem, że są to złe aparaty, ale też nie powiem, że są to aparaty, które do mnie swoją charakterystyką przemawiają. Lata temu, gdy konkurencja była jeszcze średnio rozgarnięta w algorytmy aparatów, to Google z pewnym inżynierem, którego imienia, nazwiska nie pamiętam, wyciskał cuda na kiju z małej matrycy Sony IMX 363. I przez pryzmat tego oczekuje się, bądź też przyjęło się, że piksele zawsze będą tak samo przegenialne w aparatach, a według mnie takie już nie są. Dlaczego? Bowiem Chińczycy technologicznie biją na głowę zarówno Pixela, jak i iPhone'a czy Samsunga, a softowo też już ogarniają. Sytuacja podobna jak w Formule 1, gdy McLaren oraz Ferrari dogonili Red Bulla, to nagle okazuje się, że zachwytu nad ekipą z Milton Keynes nie ma. Zdjęcia potrafią okropnie dziwnie przetwarzać skórę. HDR potrafi być abstrakcyjnie agresywny i wygląda to... Zresztą widzicie screenshot z podglądu versus finalne zdjęcie. Z kolei pięciokrotny zoom jest tylko ok porównując do chińskiej konkurencji. Sama charakterystyka to już kwestia totalnie indywidualna, co kto preferuje, zupełnie mi nie odpowiada. Tak czy siak, są to wciąż bardzo dobre aparaty, w pełni flagowe, które dalej preferuję nad te Samsunga, ale to chyba jedyna marka z tych największych, która przegrywa w moich oczach z Pixelami. A ja sam, jeżeli miałbym wybrać Pixela 9 na daily, to nie czułbym się spełniony, usatysfakcjonowany z tymże modułem aparatów. I materiał do tego momentu był właśnie dla osób, powiedzmy konsumentów, którzy przyszli się tutaj głównie dowiedzieć, czy są to dobre telefony, czy je polecam, czy są warte zakupu. I tak, to są najlepsze piksele w historii, które jak nigdy dotąd każdemu mogę polecić, bo wiem, że są na tyle dobre, że każdy, bez wyjątku, czy wy, czy ja, będziemy z niego zadowoleni, ale Ciastka już nie mam. Ugryźć ciastko i mieć ciastko. Z jednej strony czuję się zadowolony, że dobre telefony są dla każdego. Z drugiej strony ciastka to jest chyba mój największy wewnętrzny, zawodowy, geekowski zawód. Nie wiem, czy chcę, aby piksele były dla każdego, bo te zawsze były jakieś, trochę kontrastowe, trochę bardziej nawet niż tylko nieidealne, ale to właśnie być może dlatego wręcz niefrasobliwie mnie zawsze do nich ciągnęło jak do skoku na bungee, a teraz wrażenia z użytkowania są takie same jak z iPhone'a, Samsunga, bez różnicy. Są jak słuchanie muzyki z portali streamingowych albo granie w gry z biblioteki online. Wypłaszczone, bez emocji, ale dostępne łatwo dla każdego. I na tym Google'owi w tym roku chyba zależało najbardziej. Bo dalej mają te swoje niepodrabialne wibracje, znakomite głośniki czy czysty system wsparty szybkimi aktualizacjami z paroma smaczkami, animacjami czy pokazywaniem muzyki granej w tle. Swoją drogą uwielbiam to. W całej reszcie swojej klasy to bardzo dobre, mniejsze smartfony, ale nie kompaktowe. Procesor jest już ok, ale za rok będzie prawdopodobnie lepszy TSMC, a konkurencja już teraz ma lepsze. UFS 3.1 jest w pełni wystarczający dla każdego, ale nie przystoi w tym budżecie, bo konkurencja ma już 4.0. Aparaty są jak najbardziej ok, ale nie jest to poziom, którego można by było oczekiwać. Bateria w końcu jest poprawiona, ale przy intensywniejszym dniu może być problem, gdzie konkurencja już to dawno temu ogarnęła. Ładuje się też w końcu szybciej od poprzedników, ale to nie jest szybko, a tym bardziej względem Chińczyków. Z kolei cena jest normalna. 4050 zł, choć już można kupić taniej. W x-komie 4000, a i przy okazji wiele innych mobilnych sprzętów można wyrwać taniej. I ja tutaj powiem wprost, żadne Realme C51, ale Nothing Phone 2a przesztos. Wszystko macie w opisie pod filmem. Dopłacając jedynie niemal tysiaka, mamy 9 Pro. Zyskujemy aż peryskop i odrobinę jaśniejszy ekran. Czy jest to warte grzechu? Powiem tak, za odrobinę więcej. W tym ciasteczku miałbym kawałki żurawiny, może nawet czekolady, ale w cukierni obok, dopłacając też około tysiaka, zyskujecie powiedzmy lepszy ekran, mówię o cieńszych ramkach, lepsze materiały użyte do jego produkcji, lepszy zestaw aparatów wsparty TOF-em, być może wyższą moc ładowania, lepszą baterię mimo wydajniejszego procka i dla mnie płynniejszą biometrią. A nie, czekaj, przecież to warzywniak jest.